Siemanko, z tej strony madbad, witam was w pierwszym odcinku z gry Red Orchestra 2. Jest to gra poświęcona czasom II wojny światowej. Została ona napisana przez firmę Tripleware Interactive, a wydana 13 września 2011 roku. Gra toczy się w latach 1942-1943 roku. Pierwszy odcinek nie będzie od razu zaczynał się od akcji, czyli od pierwszej misji, co się będzie działo, lecz z samouczka będzie pokazywał co, jak i dlaczego jest w tej grze. Dlaczego? Dlatego, gdyż jest on dość ciekawie pokazany, pokazuje parę mankamentów, które są w tej grze, a w innych grach z tamtych lat, czyli 2011 roku, nie było. A więc zapraszam do samouczka. Gramy kampanią Osji, czyli Niemcami. Gramy sobie w frontowcami, czyli standardowym SI, nie będziemy się nie wiadomo jak wysoko wychylać. I wybieramy. Więc zapraszam was na, można powiedzieć, początek.
Komunizm to czerwona zaraza, która zagrozi całej Europie, jeśli nie zdołamy jej powstrzymać. W czerwcu 1941 roku operacja Barbarossa była śmiałym wystąpieniem naszej ojczyzny przeciw widmu bolszewizmu. Odnieśliśmy niebagatelne sukcesy, a nasze oddziały stanęły u bram Moskwy. Jednak żadna armia, nawet tak potężna jak nasza, nie zdoła dotrzymać pola wrogowi mogącemu zmobilizować tak niezliczone zastępy. W związku z tym nasze naczelne dowództwo podjęło w 1942 roku decyzję, że Moskwa nie jest warta niemieckiej krwi. I skierowało naszą szóstą armię na południe z zadaniem zdobycia innego celu, miasta o nazwie Stalingrad. Przejęcie go zablokuje ważny sowiecki szlak handlowy prowadzący nad Morze Kaspijskie i otworzy nam drogę do bogatego w ropę naftową miasta Baku. Nasz nieunikniony sukces zada potężny cios kruchej już sowieckiej machinie wojennej. Nasi dzielni żołnierze wkroczyli do miasta i są gotowi przeprowadzić serię operacji przeciwko niedobitkom 62. Armii Sowieckiej. Opór jest sporadyczny, ale wróg okopuje się, nie chcąc oddać bez walki miasta noszącego imię radzieckiego przywódcy. Będziemy sukcesywnie lokalizowali każdy punkt oporu, otaczali go i niszczyli. Nie ma wątpliwości, że Rosjanie przy każdej okazji będą przelewali bolszewicką krew, posyłając żołnierzy do samobójczych kontrataków. Musimy zatem zachować ostrożność. Choć świat nigdy nie widział armii tak wyszkolonej jak nasza, Rosjanie już dowiedli, że są trudnym przeciwnikiem i lekceważenie ich byłoby lekkomyślne. Wierzę w zwycięstwo. Choć trochę mnie niepokoi, że naszych skrzydeł strzegą Rumuni i Włosi. Podobnie jak nasi żołnierze, chcę szybkiego zwycięstwa i jeszcze szybszego powrotu do ojczyzny.
No dobra, więc tak intro wprowadziło nas do tego typu gry. No i zaczniemy od samouczka.
Panowie, miło mi was powitać w szeregach zastępczej kompanii 200. Skoro już tu jesteście, sprawdzimy, czy przyswoiliście podstawy szkolenia. Skupimy się na podstawach obsługi uzbrojenia. Ale najpierw sprawdzimy, w jakiej jesteście formie. Więc biegiem do tamtych worków z piaskiem.
Dobra, więc jesteśmy w dywizji numer 200, 8 sierpnia 1942 roku i przechodzimy powtórne szkolenie.
Biegiem! Los, los!
Już po nas krzyczą, żeby jak najszybciej to wykonać, pokazać się jak najlepszej strony. A więc jedziemy z koksem
Biegiem! Los, los! I przez barykady górą! Przez wszystkie ruszać się! A teraz na tamten pień i dołem przez fosę. Sznela! Ruszać się na drabinę!
dołem,
A teraz w górę! I złazić po drugiej stronie!
a my górą.
Biegiem! Los, los! Na ziemię i pod drutami! Zobaczymy, czy umiecie się czołgać, żołnierze!
Myślę, że umiemy.
Przeskakiwać i biegiem! I znowu dołem!
No, taki wślizg.
Biegiem! Los, los! Pochylić się tu, gamonie! Głowy nisko! Szybciej! Dobra robota!
Myślę, musi to wyglądać.
Mam nadzieję, że nie zmęczyliście się za bardzo.
Biec na kucaka.
A teraz ruszać między stanowiska bojowe. To jest pistolet Mauser C96. Ma wymienne magazynki mieszczące po 10 sztuk amunicji. Dobra, ładuj broń.
No właśnie, to jest jeden z pierwszych komentarz, który wam chciałem tutaj zwrócić uwagę, dlaczego zacząłem od samouczka.
Nieźle. Dobra robota. Sprawdzić amunicję.
I właśnie to, że podstawowa informacja, jaka to jest broń, delikatnie zarys jego. Właśnie takie rzeczy jak sprawdzenie dokładnie amunicji, czy się broń nie zacięła.
Nieźle. Dobra robota. Strzelać bez rozkazu do wszystkich celów widocznych na strzelnicy.
Dobra, no to postrzelajmy trochę. Zobaczmy, czy nadaje się na strzelca w niemieckiej dywizji numer 200. O. Jeden nietrafiony na 4 trafione.
Nieźle. Dobra robota. Dobra, marsz na następne stanowisko.
Może być nieźle. Dobra, czyli pistolet zostawiamy, co dostaniemy drugie do ręki.
To jest pistolet maszynowy MP40. Strzela pociskami Parabellum kaliber 9 mm. W pełni automatyczny. W magazynku mieszczą się 32 sztuki amunicji. Dobre krycie to podstawa. Osłoni cię przed kulami wroga i może ocalić skórę. Tylko mądrze wybieraj, za czym się chowasz.
Dobra, czyli chowamy się, strzelamy z karabinu 9 mm.
Ogień na ślepo oznacza ostrzał miejsca, którego nie widzisz. To dobre rozwiązanie, jeśli nie chcesz się odsłaniać. Otwórz ślepy ogień, zobaczymy, w co uda ci się trafić.
Dobra, no to strzelamy na ślepo.
Nieźle. Dobra robota.
Trafiłem.
Możesz strzelać z ukrycia albo odsłonić się i zaryzykować, że przeciwnik też odpowie ogniem. Strzelać bez rozkazu do wszystkich celów widocznych na strzelnicy.
Dobra, no to strzelamy. I raz. I dwa. I trzy. Uuu, nie trafiłem w ostatni. No patrz. Dobra, jest.
Dobrze, dobra, powstań.
Dobra, powstać, czyli lewy kontrol.
Dobrze, strzelać bez rozkazu do wszystkich celów widocznych na strzelnicy.
No wstawaj. Aha, się zawiesił mój chłopak. Dobrze, trafione. Kurde. No.
Nieźle, dobra robota.
Dobrze.
Teraz, aby dobrze ułożyć broń i celniej strzelać, zacznij kontrolować oddech. Strzelać bez rozkazu, tym razem kontrolując oddech.
No i to jest następna rzecz, która jest zauważona w tej grze. Kontrolowanie oddechu, owszem, zapewne ktoś powie, że już byłoby wcześniej w jakiejś grze. Nie powiem, że nie, ale chodzi o to, że strasznie się starali chłopacy wykonać wszystko i mówią, jaka to jest broń, z jakiego magazynku strzela.
Nieźle, dobra robota. Marsz na następne stanowisko. To jest karabin Mauser Kar 98.
A najbardziej właśnie mnie ciekawi Mauser.
Jednostrzałowy, powtarzalny, z magazynkiem na 5 sztuk amunicji.
Jest dość ciekawie wykonany, zaraz posłuchajcie, to się dowiecie.
Oczywiście celność jest większa, jeśli mierzycie odpowiednio do wskazań celownika. Aby celnie strzelić, przy pierwszej próbie oceń odległość i ustaw celownik. Na przykład 300 metrów to dobry punkt zero dla twojego karabinu. Przećwicz ustawianie celownika i ostrzelaj cele na strzelnicy.
No a więc właśnie to jest to, o czym mówiłem, że jest dość takie znaczone właśnie. Jak kręcimy kółeczkiem, to na dole koło radaru pokazuje nam się odległość i on również nam to ustawia. Bazowa jest 300 z tego, więc zacznijmy od 300 strzelać.
Nie zapomnij przeładować karabinu
Dobra, zobaczymy, czy z 300 to się da strzelić tam, czyli jest jakoś tak dość dobrze ogarnięte. Szybciej był właśnie kontrolowanie oddechu. Trafiłem, trafiłem, no to idealnie.
Nie zapomnij przeładować karabinu.
Ale
Już lepiej. Kule podlegają prawom grawitacji. Lecąc, stopniowo obniżają swój pułap. To kolejny powód do dobrego ustawienia celownika lub mierzenia nieco wyżej. Ostrzelać cele raz jeszcze.
no właśnie, no chciałem zwrócić uwagę, że troszeczkę jest to tak niedopasowane pod względem odległości, ale skoro jest odległość pokazana w postaci grawitacji, czyli coś musi być tutaj dopasowane.
Wysoko i na lewo. Celuj niżej i ostrożniej mi z tym spustem.
Dobra, okej. Czyli tam to był taki rozgrzewczy strzał, czyli jednak grawitacja jest jakoś dopasowana.
W celu! Dobry strzał! Nieźle! Dobra robota. Marsz na następne stanowisko.
Wow, o proszę. Udało mi się za pierwszym razem trafić dobrze.
To jest lekki karabin maszynowy MG34. Stojak zapewnia stabilność, a w bębnie mieści się 50 sztuk amunicji.
Czyli samą dziesiątkę musiałem trafić. Dobra, rozłóżmy.
Rozstaw broń przed sobą. Dobrze. Szybkostrzelność tej broni jest tak wysoka, że jej lufa może się przegrzewać, a przegrzanie grozi wybuchem. Wtedy karabin stanie się bezużyteczny, a ty bezbronny. Wymieńcie teraz lufę.
No właśnie, następne takie małe mankamenty. Moim zdaniem jest to bardzo świetne w tej grze z tamtego roku, że małe mankamenty, a cieszą.
Otwórz ogień krótkimi seriami.
Cieszą tak naprawdę powiedziawszy, no bo No bo tak naprawdę powiedziawszy, no, mało się spotyka gier, które są tak dopieszczone. Nie dość, że są w języku polskim dokonane, to właśnie posiadają takie coś jak tutaj, pojedynczy tryb strzału, że można się pobawić tak jak ja teraz, że staram sobie jak najdokładniej i jak najdalej strzelić.
Dobrze, teraz przełącz na tryb pojedynczego strzału. Ognia!
To sprawia frajdę tak naprawdę powiedziawszy.
Dobrze, marsz na stanowisko snajperskie.
I przy okazji podstawowe informacje powiedzą, wszystko można się dowiedzieć, tylko wstawać.
Trzymać się mnie!
Dobra, okej.
Naprzód, chłopaki, za mną!
O, jakieś komendy użyłem.
To standardowy karabin KAR-98 z zamontowanym celownikiem snajperskim.
Tak. No tutaj właśnie zaczniemy sobie z kary snajpera.
Możesz strzelać z pozycji stojącej, z przyklęku lub na leżąco.
Zobaczymy również, czy ze snajpery jest dość dobrze dopracowane to.
Im bardziej stabilną masz pozycję, tym celniej będziesz strzelał. Z pozycji stojącej ognia!
Dobra, no to postrzelamy. Czy to jest kontrolowanie duchu? Jest. Czy jest ustawianie broni? Owszem, jest. Dobra, mi się wydaje, że 400 jest najbardziej optymalna. Co do karabinu. Chociaż zobaczymy. A, przez to miody. Zapomniałem przeładować. Jak ja mogę iść na wojnę i przeładować? Nie, przeładować. Kurde. A, no to jest już mój najgorszy błąd. I znosi, znosi, strasznie znosi tą snajpera. Ja robimy 400, znaczy 300. Przeładujmy.
Pamiętaj, żeby kontrolować.
Dobrze.
Dobrze, z przyklęku, strzelać bez rozkazu.
Dobra, no to jedziemy z powrotem od najdalszego. Bach. No, czy, okej, dobra. Jest dość ciekawie to wykonane, są to małe mankamenty, ale tak jak widać, bardzo szybko można się nauczyć, jak strzelać.
Dobrze, z pozycji leżącej ognia.
Wystarczy adekwatnie dobre nawyki sobie robić. I można dość ciekawie to ogarnąć. Dobra, przeładuj, okej, skończę przeładować, ładnie.
Dobrze.
Dobra, jest. Mamy zastrzelone wszystko.
Kule podlegają prawom grawitacji. Lecąc, stopniowo obniżają swój pułap.
Aha, czyli okej, tutaj też są dość takie...
To kolejny powód do dobrego ustawienia celownika lub mierzenia nieco wyżej. Ostrzelać cele raz jeszcze.
Dobra, chodźmy cel.
Wysoko i na prawo. Trafić w cel i nie szarpać za spust.
Czyli za wysoko i na prawo mi zwróciło, czyli na dół i w lewo dać, tak? To co rozumiałem.
W celu! Dobry strzał.
Dobra. Dobra, ale w celu, ale nie jest idealnie trafny, bo mi skończył już od razu, czyli gdzieś tutaj.
Wysoko i na lewo.
Kurde.
Celuj niżej i ostrożnie mi z tym spustem. Wysoko i na prawo. Trafić w cel i nie szarpać za spust.
Wysoko i na prawo, czyli jeszcze źle.
W celu! Dobry strzał.
Patrzcie w ogóle, jaki to jest ten mankament, nie?
Daje się niby,
W celu! Dobry strzał! Nieźle! Dobra robota! Dobra, powstań!
że całkowicie trzeba prosto to trafić, a to taki mały, mały ząg.
Przyjrzyj się uważnie. Karabin ma również standardowe przyrządy celownicze wykonane z metalu. Korzystaj z nich, gdy zostaniesz zmuszony do wymiany ognia na bliską odległość. Użyj metalowych przyrządów celowniczych i ostrzelaj cele.
No myślę, że tak to ja w ogóle nie będę umiał trafić. No właśnie, no sorry, proszę państwa, ale to jest troszkę bzdura. No, czyli ma jeden duży minus, sorry. Zapomnieć komentarzu, strzelać ze snajpery z mechanicznego celownika.
Dobrze, jak skończysz, marsz do okopu z granatami.
No oczywiście.
A teraz kryć się tutaj.
To jest, myślę, najlepsza zabawa.
Oto standardowy granat ręczny. Wybuchowa głowica, drewniana łyżka, a na jej końcu wyciągana zawleczka.
Naciśnij Ctrl, aby się ukryć. No to się schowajmy.
Rzuć granat do okopu przed tobą, nie ujawniając swojej pozycji.
Dobra, wleciał. Czy wybuchnie? Wybuch.
A teraz, już z pozycji wyprostowanej, rzuć kilka granatów do dalszych okopów.
A, przerzuciłem. O, nie trafiłem. Czy bym ten trafił? Chyba tak.
Dobra robota. I pamiętaj, po wyciągnięciu zawleczki zaczyna płynąć czas.
Dobra, jeden trafiłem.
Jeśli wróg podejdzie blisko, trzeba chwilę odczekać, aby wybuch nastąpił zaraz po rzucie.
Czyżby można było nagrzewać je?
Nazywamy to gotowaniem granatu. Tylko nie trzymaj go za długo. Tym razem pogotuj granat przez kilka sekund, zanim rzucisz.
Dobra. Myślę, że był dobrze nagrzany.
Dobra robota. Marsz na stanowisko karabinu maszynowego.
Dobrze był nagrzany. Gdzie? A, tam. No dobra, no to jedziemy. A myślałem, że mi granat zostanie w ręce i będę miał wybuchowe elementy.
To karabin MG-34 na trójnogu Lafette przystosowany do prowadzenia ognia ciągłego. A tu jest taśma z amunicją, dużo wygodniejsza w obsłudze. Tylko pamiętaj, by nie przegrzać lufy. Dla większej celności zamontowano tutaj metalowe przyrządy celownicze. Korzystaj z nich. Zasięg dowolny. Otwórz ogień do ciężarówki.
Dobra, no to strzelamy do ciężarówki.
Dobrze strzelasz. Możesz opuścić to stanowisko.
Już mogę opuścić, to ja sobie postrzelam jeszcze troszkę. Dobra, no i teraz ja mogę opuścić. Jak rozwaliłem wszystko.
Zanim odejdziesz, pamiętaj tylko, że broni możecie używać również w walce wręcz. Zaatakujcie beczki swoją bronią. Wyobraź sobie, że to jakiś bolszewik.
Dobra, idziemy na niego. Aaaa, bolszewiku, giń. No giń.
A.
Do ataku na beczki!
Dobra.
Taka mała rada. Nie pozwól przeciwnikowi osiągnąć przewagi w walce wręcz. Dobra robota. Żegnam i powodzenia.
O, czyli dobra, przeszliśmy szkolenie, możemy iść na wojnę dalej, więc będzie dobrze.
Wygraliśmy tę bitwę dla Niemiec.
Okej, myślę, żeby skończyć na końcu szkolenia ten pierwszy odcinek, więc dzięki wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia w naszej pierwszej misji.